Siemaneczko w kolejnym odcinku, jak e, co poniedziałek, co wtorek e, nagrywam, komentuję ludzi z TikToka. Ostatnio mi się wyświetlił e, trener, trener, dietetyk, nie wiem, ale oczywiście w kółko jest gadanie to samo, że można jeść, że liczy się tylko deficyt, ble, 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 ble. Więc zapraszam do oglądania, startujemy.
Jestem na deficycie i nie chudnę. Czy jest to możliwe? Prawdopodobnie źle oszacowałeś swoje zapotrzebowanie kaloryczne i jest ono po prostu mniejsze. Lub popełniasz błąd w wyliczeniu na przykład kilokalorii, przez co jesz więcej. Na deficycie jest zawsze chudniemy.
I tutaj bardzo, ale to bardzo mocno się nie zgodzę z tego względu, że większość osób ma naprawdę, żyje wręcz w deficycie, a nie chudnie, bo system obronny organizmu się włącza i automatycznie odkładamy tkankę tłuszczową na te gorsze czasy, ponieważ mamy za duży ten bilans ujemny, ten deficyt. E, druga sprawa, większość osób, większość, może nie większość, ale dużo bardzo osób e, cierpi na jakieś choroby układu metabolicznego. Duży deficyt będzie powodował to, że będziemy pogrążali się w nich, zwłaszcza kobiety, jeżeli chodzi o tarczycę, a mianowicie o niedoczynność tarczycy. Zbyt duży deficyt będzie powodował to, że jeszcze bardziej będziecie nawalać tą tarczycę, ta tarczyca będzie jeszcze bardziej zepsuta i w konsekwencji nawet może doprowadzić Was do odczynu zapalnego, jakim jest Hashimoto. Także to, że nie chudniesz, może być spowodowane za dużym deficytem. I podkreślam deficytem, a niekoniecznie nadwyżką kaloryczną. Bo teraz gadając tak, taka osoba, kobieta, dziewczyna, mężczyzna ma tysiąc dwieście kalorii, bo tak sobie wyliczył, nie wiem, wymarzył i słuchając tego TikToka myśli, kurde, ja dalej za dużo jem. No i zobaczcie, do czego to doprowadzi w konsekwencji.
Tłuszcz dopiero spala się, jak robimy minimum dwadzieścia minut cardio. Słyszeliście tą bzdurę? Bo ja naprawdę często to słyszę. A prawda jest taka, że od pierwszej sekundy cardio ten tłuszcz się spala, ponieważ od razu dodatkujemy energię. Nie wierzcie w mit.
No i kolejna bzdura, gdyż nasz organizm najpierw spala coś takiego jak glikogen, a następnie później powoduje się proces spalania tkanki tłuszczowej. Także zapamiętajcie to raz na zawsze. Najpierw spalamy glikogen, a dopiero później tkankę tłuszczową, więc nie spala się od pierwszej minuty cardio. Ok, jeżeli pozbędziemy się glikogenu na treningu siłowym, może to być od pierwszej minuty. Jeżeli jest to same cardio, to na pewno nie jest od pierwszej minuty, gdyż najpierw spalamy właśnie owy glikogen.
Jeden prosty tip, który pomoże Ci schudnąć. Jeśli często spożywasz posiłki dużą łyżką, to zamień ją na tą małą. Dzięki czemu będziesz jadł dłużej posiłek, a co za tym idzie? Poczujesz po prostu realną sytość po nim. Bo jak wiemy, jedząc za szybko
To tutaj jak chcemy tak oszukiwać organizm, to jedźcie zupę Widelcem. Będziecie na pewno dłużej jeść, więc oszukacie organizm. Sytość będzie pełniejsza, bo gdzieś tam delikatnie kluseczki się nabiorą. Polecam, naprawdę.
Jak zadbać o naszą odporność? Już Ci mówię, ale zanim to zrobię, zostaw tutaj czerwonego plusika i zaobserwuj mnie, aby być na bieżąco. Tak więc podstawą tutaj, aby zadbać o naszą odporność, będzie pełnowartościowa dieta. Warzywa, owoce mają pełno antyoksydantów, witamin oraz minerałów. Działają przeciwzapalnie. Dodatkowo musimy zadbać o nasz sen oraz nawodnienie. To są po prostu podstawy. I o aktywność fizyczną. Warto również rozważyć suplementację omega trzy i kurkuminy z piperyną oraz D trzy. To są takie podstawowe suplementy przeciwzapalne.
No i dobra, pół na pół, pół się zgodzę. Eee, dużo się zgodzę. Tym filmikiem akurat dużo się zgodzę, ale trzeba sobie wyjaśnić, skąd do naszego organizmu przedostają się bakterie i wirusy, które obniżają naszą odporność, chociażby ten słynny wirus teraz. A mianowicie zaczyna się to w jelitach, więc jeżeli nie mamy szczelnych jelit, nie mamy dobrego wojska w postaci mikrobiomu, automatycznie jesteśmy podatniejsi, więc tutaj powinniśmy zadbać przede wszystkim o dietę, bardzo dobrą dietę, bogatą w błonnik, mikro, makro, ee, odżywianie, ale przede wszystkim jeżeli chodzi o suplementy, no to jakiś probiotyk, żeby ta armia była na, na wysokim poziomie, e, ta bariera była szczelna, a dieta zbilansowana to jest wpieprzanie wszystkiego, patrząc na tego pana TikToka, więc e, automatycznie osłabiamy swój układ autoimmunologiczny, czyli odpornościowy. D trzy to wszystko, co powiedział. Omega trzy spoko, jak najbardziej można, ale dorzu- trzeba wręcz, ale dorzuciłbym e, probiotyki i zadbanie o jelitka.
Żeby schudnąć, nie musisz trenować siłowo, biegać, czy ogólnie uprawiać jakiś sport. Również nie musisz jeść regularnie. Bo wiesz, co jest najważniejsze w tym wszystkim? To, czy będziesz w deficycie energetycznym. To jest kluczowe.
Czyli wracamy do punktu wyjścia. Liczy się tylko deficyt. Amen.
Dlaczego nabiał jest bardzo dobrym źródłem białka w diecie? Nabiał zawiera pełnowartościowe białko, co czyni go bardzo dobrym produktem. Mało tego, zawiera spore ilości wapnia. A jak mówią badania, wapń może wspomóc utratę tkanki tłuszczowej, będąc na redukcji. Także śmiało, nabiał może stanowić główne źródło białka w naszej diecie. A będą to między innymi jakieś twarogi, skyry, serki wiejskie i tego typu rzeczy. Dajcie znać, jaki jest wasz ulubiony produkt i obserwujcie kolejne.
No i tutaj powiedział pan o nabiale, że to bardzo dobre źródło białka, a ja wam przedstawię, że nie. Po drugie, e, produkty mleczne często są alergenne, ale sorry, alergenne e, dla nas, także dla naszego organizmu. Pamiętajcie, alergie pokarmowe nie muszą występować od razu, występować, występować od razu po zjedzeniu, tylko nawet do czterdziestu ośmiu godzin po, a ciągnąć się mogą do dwóch tygodni. Także jeżeli gdzieś tam będziecie cierpieć na wzdęte brzuszki i tak dalej i tak dalej, e, bolące wzdęcia, zgangi, ble, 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 no to może też być spowodowane nabiałem. Dwa, nabiał nie jest najlepszym źródłem białka w diecie, nie jest nawet bardzo dobrym źródłem białka w diecie. E, pokażę, że nabiał w ogóle ma mało białka, ale jeżeli chodzi o produkty mleczne, tak jak no może chciał to ująć, twaróg na przykład ma jedenaście gram na sto gram białka, a taka pierś z kurczaka ma dwadzieścia. No to chyba jest znacząca różnica e, w tym, co jest lepszym źródłem białka. Ale zobaczcie, porównanie białek. Więc jak widzicie, osiemset kilokalorii możecie sobie nabić ośmioma knopersami bądź nutellą, ale pamiętajcie, że będziecie w deficycie. I tak schudniecie. I tak wasze zdrowie będzie zajebiste. No i na koniec chciałbym dodać, że nic do tego pana ogólnie nie miałem. Nawet nie wiedziałem, że on istnieje, ale zobaczyłem, bo mi skomentował tam pewną rzecz, z którą również się nie zgodziłem. E, stąd on dzisiaj wszedł na e, pierwszy odstrzał, że tak powiem. Co jeszcze? A mianowicie to, że mi pies dokucza. Proszę bardzo. Proszę bardzo, bardzo piękny piesek. <laughs> Leć. I, i tak to wyglądało. Ogólnie jeszcze e, zobaczcie tutaj. E, jeżeli chodzi o polecanie produktów, sklepów i tak dalej i tak dalej, co niekoniecznie mają wszystko zdrowe, ale to już pomijając e, to, także możecie sobie u niego w bio zobaczyć na TikToku, o, co, o jaki sklep chodzi. Mm, no i co? Mam nadzieję, że się podobało. Dzięki, że byliście. Subskrybujcie kanał, oglądajcie, bądźcie na bieżąco. Co niedzielę, co niedzielę nagrywam, ale co poniedziałek, wtorek będzie wlatywał nowy filmik o kimś nowym. Także piąteczka, do zobaczenia, trzymajcie się. Piona.